Nie ma golenia brody, jest stream 24H. To jest najważniejsze. Czy liczy się tylko dla ciebie, że wydam pieniądze na tym streamie? Nie liczy się to, że będę tu siedział 24... Czy jestem na to gotowy? Nie jest! Jezus Maria, Boże Święty. Boże Święty. Nie! Boże Święty. Broda pa? Nie ma. Nie, to zwykła? To to jest? Nazario, błagam.
Brakuje Ci coinsów, żeby zagrać najlepszymi kartami? Wejdź na supercoinsy.pl, gdzie znajdziesz coinsy na wszystkie platformy. Wybierz pakiet lub wpisz dokładną liczbę, jakiej potrzebujesz. Zapewniamy pełną sprawność i wygodę, o czym przekonało się już wielu dokonujących udanej transakcji. Na stronie są liczne promocje i nagrody dla kupujących i sprzedających. Zapraszamy serdecznie.
Bateria? Argentyna? Ja na to ty robię opening, czy pierwsze paczki w FIFA otwieram? A, nie ma niebiesko. Przyszmy na jutro. <laughs> Jak będą rozbudowy. <laughs> Wtedy będziemy siedzieć i robić. Chyba cię powaliło? Wjeżdżamy w to. Jest! Boże, jest! Co to? NK? Co to jest? Paris Saint-Germain? Kto to jest z Paryża? Kto to jest? Paryż? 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 Shop? O, Marquinhos! Marquinhos! Oj, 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 oj! Oj, oj, oj! Ale kot! Piękna, piękna karta! Marki! Ale staty zajebiste! Ja! To Jezus, jak szybko trafiliśmy! Team of the Year! Team of the Year Barcelona! Koundé! Koundé! Trafiliśmy Julesa Koundé! Trzecia karta Team of the Year! Albo Rafinha! Albo Pedri! Pedri! Ja pierdzielę! Pedrula! Pedrula! Tak! Pięknie! Zaczynamy! Pięknie! Pedri! Tak jest! Tak jest! Ile? 3 miliony! 3 miliony monet, widzowie! 3 miliony monet! 3 miliony monet! O, Jezus Maria! Myślałem, że biało. Myślałem, że biało. A i dałoby takiego Mbappe to... Jest! A, kurwa. Ja pierniczę. Nawet go nie biorę. Rodrik. Dobra, wezmę go. <laughs> Przecież go wezmę, już trudno. Nie wiem, nie, no nie chcę. No 24H to 24H. A nie, że ja śpię. Jezu.
Nie wiedziałem! Nie wiedziałem! Czy to jest TOTY HM? Czy to jest V? T? Ja! Ależ daje! Daje! 20 minut cała pomoc zrobiona do topsów. Nie wiedziałem, czy to jest TOTY HM, czy to jest zwykłe TOTY Vitinha! Ale ruszamy! 20 minut! Dla Grzybuś.pl pierwszy napisał. Zobaczmy, co z ikony. Nesta. Dla mnie Filip Mega środek. Nie no kurde, ja pierdzielę, co to jest? I Silverowski ostatni na koniec? No pokarało za te toty, nie? Chcę pokazać 1500, wszystko, naprawdę wszystko biorę, żebyśmy mieli co robić na tym. Jezu! O kurde, ten Pacho wygląda naprawdę dobrze! Pacho wygląda jak totalny kot! A czemu on nie ma karty Team of the Year? Czemu tu nie ma karty Toty? 400 tysięcy, no to jest W's. Poka. 8-8 tempo, 8-5 strzelania. Ile ma ten potn? Karta Team of the Year, no widzę, że u was to... O Jezus Maria! Oj, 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 to jest nominacja, ale zobaczmy, może jakiś Lamine Yamal? To to jest Barcelona, to jest Lamine Yamal? To jest Lamine Yamal? Nie. Czy to jest Yamal? Nie, co to jest? Co to jest? Patri, ej! Ona też wygląda dobrze. Jaka muzyka, czekaj, mówię w jakimś klubie. <laughs> Ona też wygląda dobrze. No nie jest to Lamine Yamal? Wyróżnienia to ty Patri Guijarro? Fajna, fajna, fajna. Nie no, karta ogólnie dowalona. Dowalona karciocha. Milion monet. Ona pewnie nie kosztuje milion monet. Coś poniżej miliona. Ale to jest i tak bardzo dobry traf. Jak na jedną pakę za 1500 FP. Piękny. Piękny, piękny. Możemy zrobić Totiego. Nie, na trójkącie otworzyłem, Boże! Zinedine Zidane mamy SPO! <laughs> Zinedine Zidane! Oj, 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 oj! Ej, ale dawno Zidanem nie grałem! Jezu, nie pamiętam, kiedy ja grałem Zidanem! Zinedine Zidane! Ej, na trójkącie, ja pomyślałem, że to jest zwykły pik. Zinedine Zidane. O Boże. Dobra, co ty dzisiaj odpierdzielasz? No dzisiaj daję. Dzisiaj daję. Van de Vena trafiłem z rozbudowy prawie jak Toty? No tak. No właśnie, 3 dni przed końcem Toty. Ikona! Beckham. Ojeju. A ty zrobiłeś tam zwykłą, ty zrobiłeś całą ikonkę chyba. Bo to są 8 szóstki. Prawa strona. Del Pieruk. Del Pieruk średnio, lewa. Rijkaard. Gówno. Środeczek.
Uuu, a ile to Prince 9.3 tylko. To tylko Prince 9.3. Mam tak ruszają słapiki. Jumbo Kun 8.8. Dobre. Jones 8.9. I Bergkamp. No nie prezentuje się to za dobrze. 20 karta Toty? Co on ma taką minę? <laughs> 20 karta Toty. 19 Toty counter. A wy mówicie, że ja dużo trafiłem. Co tu jest? Rekord 2-4. Baśka. On wbija 50 foot. Ma taki skład? Ja pierdoczę, co to jest? Co to jest? Debilu, śmiejesz się z niego, on ma chorobę z jakąś? Nie. Czy on ci wygląda, jakby miał chorobę? Zobacz, jak się cieszy. Nie ma, normalny chłopak fajny. Wbija 5 minków, jakby no dobra, no to niech wbija, no. Jeszcze jest tydzień grania. On w psycha siedzi. I paczki jeszcze nie wyszły mocne. Seger. To powtarzalne. Xabi Alonso. I lewa strona. Beckham. Ten Beckham nie taki zły. Grałem tym Beckhamem. No fajnie wygląda ten Kwara. Estevao mocny. Estevao mocny. 87 plus 1 z 3 Bisu. Bisu, Bisu, Disu. Rush? Okej. Okay. Luis Figo, winterowy. I jako trzeci Roberto Carlos 91. Roberto Carlos 91. Topeczka. Topeczka, zajebiście oddało. Bronze Sprite, to gówno. Kunde. Ty, no tylko są te trzy karty, to ty mogę kupić? No na Roma. Uuuu! Pół miliona! Pół miliona Discord SharePlay, kto chce ile? 6,5%! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Otwieramy! Jedziemy! 4000 FP! Czy będzie toty? Nie! Nie! Wyróżnienie! Co? Nie wiem! Czemu nie ma? Co to jest? Nie! Co to jest? Nie! Wyróżnienie! Raja! Zgliczowało się! Jakie gówno! I znowu nie widać! No otworzyłem to! Raja! Widzowie, kto chce dać, wbijam! Wbijam na tą piękną paczkę! Powodzenia! Paczka powrotu 100 kart piłkarskich. Oj, za końcu to jest podwójny, to jest double, double toty. Double toty to jest. Chcesz piłkę z ikoną? Tak, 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 tak. Zobaczmy. Bez toty. 6% jest w tej paczce. 6%. 4000 FIFA Pointsów. Największa nadzieja na kartę Team of the Year. Sprawdzamy.
No, to jest mocne. Że tu nawet N-toty nie leci, nie? To jest naprawdę mocne. Tu nie ma nominacji Toty. Z paczki za ponad 100 złotych. 500 tysięcy monet. Tak, straci pół miliona. Zobaczmy, czy będzie Team of the Year. Jedziemy, otwieramy, tu nie ma co czekać. Napięcie się tworzy. Dawaj, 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 dawaj. Tu, o, czeka, ładuje. To ty. O, na razie 5 paczek, 0 Team of the Year. Lewandowski. A! Jest to pierwszy Team of the Year. Ale to nawet nominacji nie ma. To nawet nie ma nominacji, a co dopiero... A co dopiero to ty? Niemożliwe to jest, ej, niemożliwe to jest. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Niemożliwe to jest. Że to nawet N-toty nie wypada z tej paczki. Riquelme. Daję trójkąt i idę. Zaraz jestem, czekajcie chwilę. Jestem. Jestem, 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 jestem. Ale zajebisty pik. Masz równo 555k. To ty! Mówiłem, że ta paczka jest dobra? Tiki taka? Entoty, dobra, no nieważne, nieważne. Putellas. A nie. Panie Hips, Hips. 90. No dobra, ale powoli, do przodu, do przodu. Jedziemy 1 z 3. Ikona bisu, lewa strona. Owen, środek. Smith. O. No. I Nedwedowy. Co to, co to, co to, co to, bramkarz? Podwójny entoty? Podwójny entoty? Ale jest, są pierwsze koty za płoty. Panie Tobi. Jaka muzyczka, patrz, patrz jak idzie pięknie, zostaw. Musiałeś to wyłączyć? Tak ładnie mu zrobiłem wejście, nie? O! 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 Niebiesko, niebiesko! SPD? Paryż? Co to jest? Paryż? Mmm! Pacho! Pacho! Marquinhos! Kurde.
Co najbardziej opłaca się brać za 40 poziom? A co tam jest do wyboru? Jednego energetyka wypiłem dopiero. Środek. Torresik. Prawa. Seger. Lewa. No i była mowa o Stoiczkowie. Stoiczkow. Lewa. Myra. Prawa. Uuu, Besik 9-1. To jest zajebisty traf. To jest bardzo fajny traf. I Miyama na koniec. Pięknie. Jestem stary ciul. Po prostu myślę o... Vieira! O Vieirze też myślę. 90, ale kurde pik. Ja pierdoszy. No kopniaka się przenieś. Środek. Jones. Jones wygląda jak moja ciocia z Niemiec. I Raul. Kiedy jakieś bety? Vieira ile? 1 700 000. Siema Tadeusz BV. Uuu, Olszczyk Kompania! Frankie de Jongi? 8-9? Ojojoj! To jest zajebisty traf! Jest! Boże! O Jezus Maria! O Jezus Maria! Cinema! Cinema City! Cinema City! Cinema City! Graham Hansen! A mam dwie, mam jedną za 2 miliony i drugą za... A, szkoda, że nie! Szkoda, że nie Rafinha, ale nie mamy na co narzekać. 7 milionów monet! Nie mamy na co narzekać. Ja pier... Hero! Człowieku, hero! Hero! Hero, zwykły hero leci. Takie paczki. Hero i Hook. I Ginola. Co to jest? Smolarkiewicz? W's, W's. 8-8. Vieira i Sokrates. Michałowski, proszę dla ciebie. Beckham. Prawa strona. Event Fortnite 2. O. O. PML dla ciebie. Byłbym taki uśmiechnięty, no ale niestety nie. O, leci. Ikona Bisu 1 z 3. Georgi Hadzi. Środeczek. Żebyś dawno zagrał mecz. Fury. 90. I lewa strona. Nazario. Pierdzielony kin wrócił.